Hej, witajcie, tutaj Stasiu G i po przerwie wracamy do czegoś, do mojej ukochanej gry. O tak. Pewnie niewielu, niewielu z was będzie oglądało tego live'a, a, ale będzie fajnie. Nie, będzie to... Będzie fajnie. Okej, new game. Nikogo nie mam. Sonika tylko. Sega. Matko, jak, jak się cieszę. W końcu zagramy moją jedną, jedną z moich ulubionych gierek. Chwila, muszę trochę ściszyć, żeby mnie słychać było. Chwila, może coś porobię z ustawieniami. Żeby controls. O. Będzie wam teraz wygodniej widzieć. O, teraz widzicie całą mapę. O nie! Ło, ja mam trochę drobne problemy. Matko, no ten głupi. Okej, mamy. Uj. Hop. No i... Będziemy codziennie... Będziemy przechodzić co... Chwila, możliwe, że zasłaniam wam też rzeczami. E, chwila. Okej. O, komentarz. Chwila. No, ja przepraszam cię bardzo, lecz teraz jestem w trakcie pe pewnej akcji. Chwila. Chwila, nie, o nie, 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 nie. Um, może kamuflaż. Matko, no nie. Nie strzelajcie mnie tutaj. O nie, trafiło mnie. Pozdrawiam pierwszą osobę. A to jest live ze Sonika. Zachęcam do polubienia wideo. I... Nie, polubienia live'a. Jakie wideo? Chwila, możliwe, że uzbieramy na, na życie. Tylko brakuje nam... Nie, tam będzie na... No nie. Jedno. Jest! Um, komentarze? Elo Kamil. Kamek. Dzisiaj akurat nie z Brawl Stars, tylko ze Sonika. Słuchajcie, nie, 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 nie.
Jest! Pozdrawiam drugą osobę. Kurde. Nie wyszło mi. Nie wyszło. E, no cóż, nie wyszło mi, bo właśnie ja znam taką jedną małą technikę. Hmm, spróbujmy. E, teraz Kamil? E, mam taką taktykę. I zrób, zróbmy taką taktykę. Żeby live był dłuższy, spróbujemy dzisiaj zebrać przynajmniej dwa emeraldy d chaosu. Bo znam taki jeden trik, przez który będziemy mogli... E, no dobra, no to później będę grał. E, znam taki jeden trik, dzięki któremu będziemy mieli... Będziemy mieli... Będziemy mieli możliwość powtarzania tego. A, tęskniłem za tym. To jeszcze pamiętam w sumie Sonika w tych czasach. I jeszcze, rozumiem jeszcze, że inne... Inne... Um, temy? Okej, no to przyjdę. E, no to słuchaj, tak, właśnie zapraszam do jednego takiego klubu z Brawl Stars. Um, Dresika, Kamil, podaj nazwę w komentarzach, bo ja tak dobrze nie pamiętam. Okej, mamy żyćko. Tu. Jej. O, dziękuję za polubienie. Sonic has passed his Act one. Dziś, dzisiaj na live'iku będziemy przechodzić sobie um, Green Hill Zone. Chwila, łoje. Ło, chwila, ło, nie, nie. Exit. No i? Special stage, tak. Już prawie. Jest!
Sorry, że tak mówię, ale chcę dzisiaj zdobyć przynajmniej dwa emeraldy Chaosu. A potem będziemy grać... No i rozumiecie, potem nie będę tak... Jest, mamy? Okej. Już prawie. Łocie, ście, ścina. Łocie. Mocno ścina. Matko, dlaczego nie... Co się stało? Teraz, żeby tego nie zepsuć. No i zepsułem. Zepsułem, przepraszam, przepraszam, zepsułem. Te special stage w Sonicu jeden są trudne akurat. Teraz jeszcze gorzej. Co ja dzisiaj tak mówię? Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Jeżeli chcecie pobrać tą grę, to macie... Piszcie sobie Sonic Nick the Hedgehog. He, Hedgehog. A nie Hedgehog. Nie Hedgehog. Matko. Jeszcze wysłowieniem się... Z wysłowieniem się męczę. Ale... No nie. Ten live będzie trochę długo trwał. Hmm. E, właśnie możecie pisać, którą w następnym odcinku chcecie grę. Bo... Dobra, pierwszy. Czas na drugi. Jest! Mamy to! Mamy to! Mamy, mamy ten... K... Emerald Chaosu. Jest! Napiszcie w komentarzach te, teraz Emerald Chaosu. Dun, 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 dun. Dun. Co się stało? O, pozdrawiam trzecią osobę. Pozdrawiam trzecią osobę na live'iku. Jeśli ktoś nie wie, jaka to gra, to już w sumie Son. To chyba już chyba prawie każdy zna Sonika. Chwila, muszę zebrać te pierścienie. Turu, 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 tu.
Dyru, dyru, dyru. Dyru, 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 dyru. Kocham tą muzykę z Green Hill Zone. Green Hill Zone. Zium. Zbieramy dalej. I chyba pamiętam to miejsce. Tutaj będzie to życie. Będzie życie. Muszę się rozpędzić. Jak go tak fast. Tam na górze jest życie. I musimy się tam dostać. Matko, nie, nie, nie poszłem. Ma, nie mogę. Dlaczego nie mogę? Halo. Okej, już jestem. Hop. Jest! Pierścionki. O, pozdrawiam czwartą osobę, nawet nie zauważyłem. Przepraszam. Uuu, nice. Nieśmiertelność, tylko z up- tylko kiedy się... Da, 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 da. Em, w ogóle napiszcie em, właśnie kto to. Właśnie, bo ja nie wiem. I kolejne żyćko. Okej, lecimy. O, no i trafiłem. Yeah, boy. A może załatwimy sobie cztery emeraldy chaosu, bo coś krótko trwa ten live. Gdzie ja mam? Nie tu? Trochę ścina. Mm, dobra, teraz musimy się dostać o to. Nie, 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 nie. Skacz, Sonic. Nie do gold, tylko do Emeralda Chaosu. Nie, nie. O, pozdrawiam piątą osobę. O, tutaj będzie. O nie, to jest... O nie. Oh no. Jesteśmy w środku. Muszę się jakoś tam dostać. Teraz to musimy tutaj rozwalić.
Okej. Może za pierwszym razem nam się uda, moi, moi widzowie. Albo nie. Nie, tutaj jest... A. Ojcze, odbij... Sonic, nie odbijaj się! Nie tam, tam. Tam się odbij. Jest! Mamy to! I dopiero te... jeszcze... Jeszcze za pierwszym razem. Drugi. Emerald Chaosu. O, tak. Continue. Ma- mało z was zostawiło łapki w górę. Ale spoko. Mnie to nie obchodzi. Ale możecie zostawić, bo byłoby mi miło. O nie, to on. U. Tarcza się przyda. Okej, idziemy dalej sobie. Save. Zapis. No i lecimy. Chwila, co to było? Chwila, czy tam jest życie? Chyba tak. No to idziemy je zdobyć. Już chyba wiem, jaką drogą. Ale nie, nie, chwila, muszę się rozpędzić. I pół. Jest! Udało się. Tam. Nie pokonacie mnie tak siak. Hmm, dobra, czyli tu. Nie skoczyłem! No kurde. Nie. Odbijamy się. No i lecimy tu, no i gdzieś tutaj będzie życie. Dobra, miałam przeczucie. I lecimy dalej. I hop. O nie, nienawidzę tego. Zium. Zium. Co tam jest? Pierścienia. Zapis. O nie! To jest największy wróg Sonika. Jajko. A!
O nie. Mam problemy, bo mój, mój telefon nie wykrywa całego ruchu. Jestem martwy. Przegapiłem pierścienie. No kurde, no nie. Ale ja potrzebuję... Ale tak się nie tu, tutaj nie zostanę. No jedno z żyćko zmarnowane. Nie, ale już tam nie, nie możemy wrócić. No cóż, zdarza się. Nie chcę was zanudzać e, ponownym przechodzeniu tego poziomu. E, w ogóle... Hop, no, no przecież skoczyłem. Takie rzeczy mój telefon sobie stroi ze mnie. No, no widzicie? Chciałem iść w prawo, a nie mogłem. Nie, to jest lewo. A sorry. Ale w Sonicu to jest prosto. Co? Akurat na to się już nie zgadzam. Żeby aż dwa życia stracić. W sumie tam też już. No przepraszam was, ale nie chcę stracić więcej żyć niż tyle sześć. Hop. Bierzemy to. Aha. Aha. Lecimy do góry. Kameleon Leon. Hop. No, chciałam iść. Takie figle mi robi mój telefon. Które mi, które przeszkadzają mocno w grze. Rozumiecie to? No dobra, już nie chcę tego życia. Bo nie chcę was zanudzać. Bo chyba nie każdy lubi z was Sonika. A nie... No miałeś skakać. Mój telefon lubi sobie robić ze mnie, ze mnie żarty. Chyba za mocno. On to kocha. Tam niczego nie będzie pewnie. Też tutaj już będzie. Zapisujemy. Ten telefon sobie, mój telefon robi sobie ze, ze, ze mnie żarty. No widzicie. No nawet nie mogę z... Dobra.
Okej. Chcecie... Napiszcie teraz, czy chcecie jeszcze jeden poziom. No nie mogę iść nawet po to. Mój telefon... No widzicie? No. A to jeszcze nie koniec. Widzicie? Miałem skoczyć. Jest! W końcu giń. Giń. Dobrze ci tak. Dogonię cię. Chcecie jeszcze jeden zon, czy już kończymy live'a? Chcecie jeszcze ten jeden zon? Bo się zas... Bo się pytam. Właśnie ten zon Marble. Te, chcecie ten zon, czy dopiero na następnym live'ie? Ze Sonika będziemy sobie robić live'y. Okej? Um, a chcecie ten zon, czy nie? Bo ja czekam. Nie odpisujecie, poczekam jeszcze chwilkę. Chyba nie chcecie już. E, no to ja, no to ja kończę live'a. Live'a, a ja byłem Stasiu G, no i żegnajcie do następnego live'a lub odcinka.